Jako producent pergol otrzymaliśmy komentarz od Adama. Pozwolę sobie go w całości przeczytać. Szanowny Panie i wszyscy Państwo, którzy na zadaszenia, altany, wiaty i tym podobne zadaszenia nazywacie je pergolami. Poczytajcie sobie, czym jest pergola i dalej proszę poczytać, co to jest lamela. Nie jest nią deska, listwa, łata. Lamele spotykamy na przykład w oponach zimowych i tam są lamele. Więc proszę, niech altana zostanie altaną. Zadaszenia i tym podobne niech zostaną sobą, a nie będą nazywane pokracznie i niewłaściwie pergolą. A deska niech zostanie deską, a nie pokracznie nazywana lamelą. Polacy nie gęsi swój język znają, a prawdziwi stolarze też wiedzą, co jak się nazywa. No szczerze nie wiem, co odpowiedzieć. No, Polacy nie gęsi swój język mają, oczywiście zgadzam się w stu procentach. Natomiast jeżeli chodzi o altany, mi się kojarzą bardziej z takimi statycznymi zadaszeniami, które mają stałe, stały dach, a zobacz, nasz dach się obraca, więc nie jest to altana, ponieważ jest tutaj więcej automatyki zastosowany zazwyczaj w pergolach i ja, jak i zapewne nasi koledzy w branży, firmy konkurencyjne, również będą nazywać te produkty pergolą, bo tak się ten produkt potocznie już przyjął. Czyli nasza Pergo iMotion jest pergolą i tego będę się w stu procentach trzymać. Choć uważam, że Polacy nie gęsi i oczywiście swój język mają. Ale jak nazwać inaczej ten produkt? Może Wy nam podpowiecie.